Cześć, tu Radsas News. Jeszcze raz. Cześć, to Radsas News. Zapraszamy.
Cześć, turnus siódmy dobiegł końca. Sprawdźmy, jakie emocje towarzyszą naszym uczestnikom.
Minął turnus.
Super było.
Jak się bawiliście?
Super.
A na jakim byłaś obozie?
Akrobatyka.
I jakie zajęcia podobały Ci się najbardziej?
Chyba zajęcia tematyczne i chyba park wodny.
Było bardzo fajnie, miałem bardzo dużo kolegów i koleżanek, na przykład to był bardzo fajny kolega, byłem z nim w pokoju, gadałem z nim dużo, no fajnie było.
Jak myślę o obozie Radsas, to myślę o...
O przyjaciołach i o takich różnych rzeczach, które tu były.
A jaka była najlepsza atrakcja?
iTrack, bo my jesteśmy na akrobatyce i banan.
A fajna była pani na akrobatyce?
Tak, bardzo fajna.
Czemu źle?
Zawijać.
Chciałabyś jeszcze zostać?
Tak.
A powiedzcie mi, jakie atrakcje podobały wam się najbardziej?
Park wodny.
Park wodny. A zajęcia tematyczne?
Robienie dla zwierząt zabawki.
Super. I dla kogo zrobiłaś zabawkę?
Dla mojego psa.
Dziewczyny, jak wam minął turnus?
Bardzo fajnie.
Dobrze się bawiłyście?
Tak, bardzo.
A jakie atrakcje podobały wam się najbardziej?
Banan wodny i park linowy.
Mi się podobały najbardziej laserki i banan.
Mi też laserki i banan.
Super. A jakie emocje towarzyszą wam dzisiaj, w ten ostatni dzień?
Fajnie.
Trochę mi smutno.
Mi smutno i też się cieszę, że wracam do domu.
A szybko minął obóz?
Tak.
Tak.
Bardzo. Moją najlepszą mamę na całym świecie.
Pani Kasiu, jak pani kierownik ocenia turnus siódmy?
Bardzo fajne dzieci, fajne zabawy. No szkoda, że kończymy ten turnus, ale czekamy na następne dzieci.
Super.
Uwaga, uwaga, ja chciałem się z wami pożegnać, także za chwilę każdemu piątkę będę przybijał. Przy okazji, piąteczka dziewczyny, jeszcze parę dni wakacyjnych przed nami, także w związku z tym życzę wam dużo słońca jeszcze, dni pogodnych, dużo radości, uśmiechu, spotkania jeszcze wartościowych może osób. Pytanie do was, czy podobało się na obozie?
Oficjalnie mamy zakończony turnus siódmy. Znaczy nie do końca zakończony, bo jeszcze dzieci są w drodze, a dla nas będzie koniec dopiero jak każde dziecko trafi do swojego rodzica, opiekuna prawnego. Będziemy mieli chwilę oddechu i zaczynamy za moment turnus ósmy.
Rodzice, już dojechaliśmy, już proszę się nie martwić. Pozdrawiam wszystkich z mojej rodziny, szczególnie moją siostrę, która nie mogła pojechać, no bo jest chora. Dziękuję, do widzenia. Okej, no elo, elo, pozdrawiam rodziców, że mnie zapisali, naprawdę dużo było, ale się opłacało, będę dalej spłacać, no będę spłacać, bo im dam pieniążki. No, pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają, nawet mamę, jeżeli to ogląda w ogóle. O, chcesz coś? O, mogę jeszcze z Wojtkiem?
Ale pierwszą rzeczą, proszę, którą jeżeli jeszcze ktoś nie zrobił, to wyjąć komóreczkę i napisać SMS-a do rodziców, że dojechaliśmy. Kto ma rozładowany telefon, to zaraz jak dostaniecie miejsca, gdzie mieszkacie, pójdziecie do swojego pokoiku, podładujecie telefon i napiszecie rodzicom, że dojechaliście.
Ten mamy. Wszystkie dzieci na turnus ósmy dojechały bezpiecznie, więc oficjalnie możemy rozpocząć ostatni turnus w tym sezonie.
Po spotkaniu z kierownikami, gdzie poznaliśmy swoich wychowawców, poznaliśmy zasady panujące na obozie, udaliśmy się na nasz festyn sportowy, gdzie się świetnie bawimy.
Cześć, witamy Was na ostatnim festynie w tym sezonie. Bawimy się niesamowicie, jak widać uśmiechy co niemiara, każdy się dobrze bawi, mamy dużo atrakcji, masę zabawy, zapraszamy!
3, 2, 1, go! Daj, daj, daj!
Pani Magdo, co się tu dzieje?
Nie wiem, nie wiem! Tutaj rywalizują, biegną! Kto szybszy, nie wiem, kto wygra tym razem. I lecą równo, lecą równo.
Pozdrawiamy z festynu!
Panie Chrisie.
Co?
Limbo!
Co się tutaj dzieje?
Wszystko!
No i super, jak się bawicie?
Dobrze.
No i pięknie. Jak tam u ciebie?
Dobrze.
Super!
A teraz uśmiech, bo właśnie dla Was wykonuję z tego turnusu fotorelację. To tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Cześć!